Cześć! Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, w jaki sposób prawidłowo realizować kontakty z dzieckiem. Kto może odebrać dziecko na kontakt, odprowadzić dziecko po odbytym kontakcie i kto powinien sprawować osobistą pieczę nad dzieckiem podczas realizacji takiego kontaktu. Nazywam się Honorata Janik-Skowrońska, jestem doktorem nauk prawnych, adwokatem, mediatorem i od wielu lat łączę nauki prawne z psychologią i socjologią. Zwraca się do mnie bardzo wielu rodziców, którzy mają problem z tym, w jaki sposób interpretować zapisy postanowień sądu lub porozumień rodzicielskich, które dotyczą odbioru i oddawania dziecka. Jak wynika zazwyczaj z postanowienia sądu, sąd wskazuje, że kontakty z dzieckiem, dajmy na to z Jasiem, niech to będzie Jaś, mają odbywać się od piątku, na przykład co drugi weekend, od piątku od godziny 18 do poniedziałku do godziny 9 rano, kiedy to ojciec ma odprowadzić Jasia do przedszkola. W postanowieniu widnieje zapis, że na kontakty dziecko odbiera ojciec i odprowadza ojciec, a wydaje matka. No i teraz zobaczcie, dochodzi do takiej sytuacji, że na przykład mama Jasia w ten piątek nie może wydać dziecka, bo na przykład pracuje, bo jest lekarzem i ma akurat dyżur, który totalnie w sposób jakiś nieplanowany jej wypadł. W związku z tym dziecko zostaje w domu z babcią i to babcia wydaje dziecko na kontakt. Zdarzają się sytuacje, że taki ojciec dziecka ma o to pretensje i mówi, że to matka powinna mu to dziecko wydać. Ale są też drugie sytuacje, inne sytuacje, które są też może nie bardzo częste, ale zdarzają się, że to ojciec, który ma odebrać dziecko na kontakt, nie może tego zrobić, bo to on ma na przykład dyżur albo coś mu bardzo pilnego wypadło w pracy, takiego, że akurat o tej 18 nie może odebrać dziecka, a w domu będzie dopiero po 20. I prosi swoją matkę albo swoją siostrę, dajmy na to na przykład, żeby to dziecko odebrała, zaprowadziła do jego domu, żeby właśnie te osoby zrobiły kolację dziecku i żeby spokojnie sobie poczekali na powrót tego właśnie ojca do domu. Niestety bardzo wiele sytuacji, w ostatnim nawet czasie dotarło do mnie wiele informacji, gdzie matki nie chciały wydać dziecka babci na kontakt.
Zdarzają się też sytuacje, że rodzice wzajemnie rozliczają się z tego, kto osobiście opiekuje się dzieckiem w danym momencie, a kto korzysta z pomocy na przykład właśnie babci, dziadka, opiekunki, siostry, sąsiadki, kogokolwiek, kto jest w stanie w danym momencie wesprzeć rodzica, który akurat nie może osobiście sprawować tej osobistej pieczy nad dzieckiem, bo właśnie albo wzywają go jakieś obowiązki zawodowe, a czasami nawet zdarza się, że taki rodzic uczestniczy w jakiejś uroczystości rodzinnej, czy jakiejś z pracy, czy no gdzieś ma jakieś wyjście, takie, gdzie nie może przez jakiś tam określony czas sprawować osobistej opieki nad dzieckiem. Niestety to powoduje bardzo duże konflikty między rodzicami, a osobami, które najbardziej na tym cierpią, są oczywiście w tym przypadku dzieci, ponieważ dzieci nie rozumieją do końca tej sytuacji, są zestresowane i tak naprawdę nie wiedzą, o co chodzi. Musimy wziąć pod uwagę to, interpretując te przepisy, że w momencie, w którym rodzice się rozstają, świat dziecka, który składał się ze świata mamy i taty i oni byli razem, rozpada się na dwie części. Jest mama i jej świat, czyli jej rodzeństwo, rodzice, przyjaciele, i świat taty i jego rodzeństwo, rodzice, przyjaciele, czy jakieś inne osoby, które gdzieś tam wokół niego są. W związku z tym dziecko powinno mieć możliwość poprzez realizację kontaktów czy realizację pieczy naprzemiennej, mieć możliwość życia i bycia częścią zarówno tego świata mamy, jak i świata taty, czyli tak jakby rozumiemy to szerzej, nie tylko mama i tata i wokół nich się tam kręci to dziecko, tylko mama i jej świat i tata i jego świat. Dziecko jest częścią tych światów i ma prawo do tego, żeby mieć kontakt również z innymi osobami, które są ważne dla jego rodziców. W związku z tym uważam, że nie ma prawnych przeciwwskazań do tego, aby w czasie kontaktu ojca z dzieckiem, bądź w czasie pieczy matki nad dzieckiem, czy pieczy ojca nad dzieckiem, w zależności jaka tutaj jest konfiguracja, aby inne osoby dorosłe, odpowiedzialne przez jakiś określony wycinek czasu sprawowały pieczę nad tym dzieckiem, wspomagając rodzica, który akurat ma obowiązek zapewnić dziecku właśnie tą opiekę. Najważniejsze jest tutaj w tym przypadku to, aby była to inna osoba dorosła, odpowiedzialna, która zapewni dziecku w danym momencie bezpieczeństwo, bo na tym to jest właśnie obowiązek rodziców, czyli zapewnienie bezpieczeństwa dziecku w czasie, w którym sprawują oni nad dzieckiem pieczę. Jeżeli tak się dzieje, nie ma żadnych przeszkód prawnych, aby dziecko zostało odebrane przez na przykład babcię, albo żeby zostało oddane później do domu, w którym nie ma fizycznie tej mamy czy taty, tylko jest inna osoba dorosła, na przykład właśnie babcia, czy ciocia, czy opiekunka, pod właśnie takim warunkiem, że są to dorosłe, odpowiedzialne osoby i są to osoby upoważnione przez rodzica w danym momencie do tego, aby się tym dzieckiem zająć. Daj znać, co myślisz o takiej interpretacji i czy spotkałeś się bądź spotkałaś się z takimi problemami właśnie dotyczącymi wydania dziecka na kontakt, czy może spotkaliście się z jakimiś innymi kwestiami, które Waszym zdaniem wymagają szerszego omówienia. Więcej na ten temat w książce Sztuka rozstania, kiedy prawo idzie w parze z psychologią i w książce, która już niedługo zostanie wydana, Piecza naprzemienna w Polsce, studium prawno-socjologiczne mojego autorstwa. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, jak i do obserwowania mnie na moich mediach społecznościowych. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia w kolejnych filmach.